Arkadiusz Łakomiak. Iskiereczka. A to heca, wyskoczyła iskra z pieca. Tańczy sobie po podłodze, robiąc to na jednej nodze. Wróć tu do nas, mówi tata, ale ona woła brata. Mama tęskni i rodzeństwo, wracaj do nas, więc maleństwo. Zaraz zgaśnie twe światełko. Słyszysz? Wołam cię, perełko. Iskiereczka nie słuchała, tylko tańczyć ciągle chciała. Zgasła szybko więc iskierka. Nikt już na nią nie chce zerkać. No, bo w piecu, moi brzdące, iskiereczek są tysiące.